Witajcie! Dojrzałe Piękno Joga Twarzy wita Was pomiędzy jednym a drugim wyjazdem. Witam wakacyjnie, witam w pierwszy dzień lata. Dzisiaj mamy chwilę relaksu z masażem punktów marma. Punkty marma, w ogóle marma, znajdują się na przebiegu głównych kanałów energetycznych, meridian. Są punkty akupresurowe, bardzo ważne dla całego organizmu. Jest ich sto siedem w całym naszym ciele. Natomiast my zajmujemy się dzisiaj punktami zdrowia, które się znajdują na twarzy. Co dzisiaj będziemy robiły? Proponuję masaż punktów marma, który nam poprawi mikrokrążenie całej naszej buźki. Przede wszystkim ją dotleni. Będziemy działały akupresurowe na te wszystkie punkty, które się znajdują na twarzy, a jednocześnie będziemy odmładzały buzię. I teraz co proponujemy? Potrzebne nam będą wszystkie kciuki, wszystkie nasze opuszki palców, które będziemy przykładały do tych punktów. Zaczniemy od kciuka. Położymy go, ułożymy tutaj w tym zagłębieniu za uchem. Jest to jednocześnie, są to węzły chłonne śliniankowe, które jednocześnie doskonale tutaj też masując będziemy udrażniały cały, całą ścieżkę limfatyczną. Natomiast palec wskazujący położymy sobie na linii, na środku skroni, na linii z włosami. Palec środkowy na zakończeniu brwi, palec serdeczny na środku nosa, jednocześnie działamy tutaj na zatoki i na dole, na naszych, na naszych tutaj całych nozdrzach położymy sobie palec malutki i tu oddziałujemy na serce i płuca. I teraz będziemy brały sobie powietrze nosem i przy wydechu będziemy naciskały te punkty zdrowia, punkty marma, czyli nabieramy powietrze i przy wydechu naciskamy. Jednocześnie oddziałujemy na nasze punkty refleksologiczne i na wszystkie tym samym narządy naszego ciała. Czyli powtarzamy ćwiczenie. W ogóle takie ćwiczenie powinnyście, panie, wykonywać w trzech seriach, a żeby wzmóc działanie tego, tego właśnie ćwiczenia, możemy przy wydechu, powodując jednocześnie wibrację, mówić słowo om, tak jak w wyrazie home po angielsku, prawda? Więc zaczynamy. Kciuk w zagłębienie tutaj z tyłu ucha, palec wskazujący na środek naszej skroni, środkowy na zakończenie brwi, palec serdeczny na środek nosa i malutki na nozdrza. Nabieramy powietrza i teraz mówimy om. I jeszcze raz nabieramy i om. I ostatni raz om.
Doskonale. Wykonane. Jeszcze jedno ćwiczenie, które proponuję, jest to tak zwane ćwiczenie punktu młodości, czyli udrażniamy, udrażniamy, rewitalizujemy, bo jednocześnie oddziałujemy na bardzo dogłębnie na właśnie naszą cały tutaj układ limfatyczny, a może właśnie bardzo mocno udrażniamy ten punkt młodości. Jak go znajdujemy? Dłoń wzdłuż linii żuchwy, druga układamy tak, żeby była za uchem i tu, gdzie się łączą, czyli pod kątem prostym, w tym miejscu odnajdujemy punkty młodości. I teraz co robimy? Masujemy i uciskamy. Najpierw uciski, przy tym możemy to już całkowicie się zrelaksować. Kończymy zwykle tak nasze ćwiczenia, relaksujemy się, zamykamy oczy i masujemy delikatnie ten punkt młodości, oddziaływując na odmłodzenie naszej twarzy. Masujemy tak przez dwadzieścia sekund, a następnie uciskamy ten punkt młodości, czyli jednym palcem wskazującym lub dwoma będzie mocniejszy nacisk, a na koniec przechodzimy główną ścieżką limfy do linii nadobojczykowej. I to ćwiczenie powtarzamy w, cech, w trzech seriach po dwadzieścia sekund. Zapraszam. Jeżeli spodobał Ci się ten film, jeżeli y, chcesz ze mną połączyć się na, w sesjach online, zapraszam do mojego, do, na sesję Dojrzałego Piękna Joga Twarzy, a jednocześnie do subskrypcji mojego kanału. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Pa, pa!